Selfie hoe with the money, money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross, so why? I'm an albatross.
Brączek Gaming, ale jedziesz, daj, daj, dawaj, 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 dawaj.
Poczekaj mi chwilę, ja zdążę.
Dobra, pany, ja będę jutro robić, tak mnie, tym już mi się tak nie chce siedzieć.
No dobra, dobra. Na razie.
Nierealność to podstawa, co nie?
Właśnie.
Trzymaj się tam, kaski.
Cześć.
Nara, nara.
Na razie, ciao.
Nierealność to podstawa, ale Brączek jedzie z tym.
Poczekaj, muszę trochę się wyprostować.
Oj, koniec imprezy.
MrAdamo15, gorzki głos w internecie. Zapraszamy.
Siemaneczko, z tej strony MrAdamo15, jak zwykle jest ze mną Brączek i Miki.
Siemaneczko.
Cześć, cześć.
I mamy nową mapę Gorzkowa V2.
O kaskaderze zapomniał.
Właśnie
Kaskader jest w tle.
Cześć, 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 nieważne, cześć.
Kaskader jest w tle. <laughs> Nie, bo tak <laughs> przez ostatnie 2 minuty ucichł w ogóle jak nigdy i wjechał.
Kurwa, zobacz, ten Adamo nie powiedział swojej kwestii, a ten już jedzie.
Dzięki,
Walić go.
Wjechał w ogóle.
dzięki, Adam, cześć.
No, to na razie.
<laughs>
<laughs> Na razie cześć pompa. Ogólnie gramy na Gorzkowej V2, nowa mapa, zobaczymy, jak to będzie. Miki pojechał case'em w ogóle.
Ej.
<laughs> Brączek tak jedzie za nami, tak.
Ej. Po cholerę jest tu ten mostek.
Właśnie też się dziwię.
A kto polecił ci tę mapę?
Przepraszam bardzo, Brączuś nasz kochany poleci mi nowa. Jak to są wybredne ludzie, gdzie tam jedziesz? Tu.
Zobacz, ten po krzokach tu koło domu komuś na podwórko wjeżdża, ja pierdolę, zobacz w
No do przodu.
Nie mogę, bo to jest płot już.
<laughs>
Nie mogę się normalnie.
<laughs> Jaki płot, przecież przejechałbyś tam. No nie cofaj!
A ten mostek jest zajebisty.
Musiałem.
Musiał. Na sieczkę czy bez?
Dobra. Nasieczkę oczywiście.
Poczekaj, bo ja tu cofam.
Dobra, to leć ta nasieczkę, a ja będę tutaj też talerzował od razu, żeby...
Czekaj.
Lecimy.
<laughs> Miki Gaming lecimy z tym.
Proszę Gaming leci w tym.
<laughs> Oj, oj, zaraz wpadnie tu jak głupi.
Zobacz, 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 co robi.
O, dobra, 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 najpierw rozłada.
Gdzie mi się... A, Adam się patrzy.
O, cześć. <laughs> Ale Brączek jak fajnie.
O, film mi się render.
A, widzicie, już po to właśnie jest mostek w tym. Żeby Brączek sobie mógł cofnąć.
Zaparkować.
Ja to będę miał, nie wiem, z tonę z tego?
No i dobrze, będzie nawet dwie.
Dobrze pójdzie.
Dobra, ja idę od razu do Lamborga i będę talerzował, żeby nie było.
A Brączek mimo.
Mogę coś porobić też?
<laughs>
Chcesz coś? <laughs> Nie, ogólnie to niech Miki trochę się przejedzie i powie, jak tam mu rośnie to.
No ogólnie mam, wiesz co, 500 kilo.
500 kilo masz. <laughs> Brączek, ty lubisz orać. Chcesz porać?
Co mam orać?
Chcesz porać?
A co?
Coś dam ci Amazonkę.
Jaką mam oznaka do orania?
No jak?
A co miał orać?
Amazona i prawie 150 koni, a tu ci rzucę... No nie wiem, coś będziesz orał. Coś się wymyśli. Jakieś tam pole znajdziesz sobie. <laughs>
Dobra, to ja się garnę po mapy wtedy.
No, chcesz sama?
Dawaj oż to co ja tnę to oż.
Jo, może być nawet.
Nie, bo on będzie tak grę
Nie, ja tu będę talerzował, dobra. To tam już masz na tym, na sklepie i szukaj sobie
No gdzie?
Ale daj tylko obciążnik jeszcze, jakby mieliśmy.
coś do. A już, proszę cię bardzo, już ci daję. O.
A może lepiej siać, bo tutaj jest... Ale chuja, pewnie.
A kto mi będzie podjeżdżał?
Kurwa, sam sobie podjeść.
<laughs> Nie.
<laughs> Ale ci będzie... Dobra. Dobra, to tam już masz wszystko w sklepie zrobione. Ja tam sobie włączam chudy.
Uuu, ale go rzuca.
No czekaj, nie grać z tym.
Tak, najlepszy tekst do intra Brączka, który nie wiadomo kiedy będzie.
Już grałem na tej mapie kiedyś.
Wiadomo.
Ja też.
Czekaj.
Graliśmy. Wszyscy graliśmy.
No spoko to było. No ale tu jest jakoś tak przerobione trochę dziwnie, mi się wydaje.
W ogóle.
No ci.
Trochę bekowo.
Zaorane, kurwa, fotoradar.
Drzewa są zrąbane.
No gospodarstwo.
Fotorada, no tak.
Drugie gospodarstwo, to albo to jest ochuj, sobie skasowałem. Drugie gospodarstwo to jest...
Dobra, ja tam zaczynam.
A nie, to to samo.
Ogólnie to jest mapa chyba na Polskę, a my tu wjeżdżamy z case'ami po 380 koni.
A jak? No podstawa, no to jest Farming Simulator 2015, no podstawa.
No jo, jo.
No.
Nie inaczej.
To jakaś stodoła. O kurwa, wyjebałem się.
A nam opuść.
Opuściłem. Przecież. <laughs> Kółka podniosły się do góry.
Wiem.
Ale się w ogóle śmieszne to pole jest. Te dwa pola dzisiaj próbujemy skosić, zobaczymy jak tam wszystko wyjdzie.
Jak żeś mi taki mały kombajn kupił, to ja nie wiem, czy ja je zetnę w ogóle.
Właśnie nie wiem, kurde, to ja mogłem ci tego małego, nie wiem jak on się nazywa w ogóle.
To nie jest, nie wiem, też nie wiem jakoś. Coś tam sampo.
No mówię. Sampa, sampo, sampa.
Ale a samo sampo albo coś jeszcze.
I samu sampo? <laughs>
Nie, tam pies stoi.
Srampo.
Nie pogryził?
Ło, ale tutaj, ale żem zawinął tutaj, uff. Że oho, ho, ho.
Kurde, rogala strzelił się chwali.
Ho, ho, ho.
Pocisłem jak. Dobra, jest dobrze. Jedziemy dalej.
No cały czas na klawiaturze klikam dwójkę, bo zapominam, że tempomatki nie ma.
No tak, bo teraz przyzwyczajenia do innych tych.
W sumie to ja ten... Chciałem wam tylko coś powiedzieć, że nie ma pola do orania.
No, mów, mów. Nie gadaj.
No to dawaj to oś to, co Adam będzie talerzował i tyle talerzy.
Wszystkie co są... No właśnie też tak myślę, że po talerzówce wyorać.
No tylko to, no co ci innego zostanie.
Słup skasowałem, kurwa, laga mam.
Ja też miałem. <laughs>
Już miałem laga, że minąłem.
No to chuj. Zwalniam cię.
Ty mnie to może.
Opuszczamy ten lokal.
Ty mnie tutaj, nie tutaj. Nie, ty mi tutaj tego, nie tego.
Ten właśnie, ten mi tutaj nie ten tego, bo będzie koło 15 i taki finał.
Ty mi tutaj tego, nie tego. Gorzku. Gorszku. Strożku, kurwa.
Groszek? Groszek V2? Da, Grosypnie V2?
Tak, jebnie.
<laughs> Jak tam, Mikuś, powiedz lepiej, ile tam masz? Ton.
57.
Ton? <laughs>
Nie, no procent.
Nie, i to będzie dobrze, zrobiłeś okrążenie i prawie pół tego, no. Nie ma co narzekać.
Ponad.
Nie ma co narzekać. Będzie...
Ponad pół tego, co ty chciałeś powiedzieć.
<laughs> Będzie dobro, jemnie.
Nie będzie.
No, Brączek leci. Brączek leci.
Brączek Gaming jedzie z tym. <laughs> Ale poszedł.
Header omija, kurde, łapie na całe.
O co wam chodzi, bo ja nie wiem.
Ja nie wiem o co. Adam coś sobie obzdurał.
Halo, halo, bez żadnego tu bzdarania. Leć Miki lepiej, bo...
Tutaj tego, nie tego, lecimy z tym.
<laughs> Ty, najczęściej wypowiadane teksty, lecim z tym.
Lecimy tutaj. To jest tekst tego.
Byleby nie tam.
Co?
Lecimy tutaj.
A coś Adam mówił, ja nie wiem co, nie słuchałem.
Jak tak...
Nikt tego słucha.
Olewacie mnie, dzięki, dzięki.
I tak nam nie płacisz.
Miki, Adam jeść raz przy razie. O kurwa, uważaj.
Wiem. Wiem. Oddalę się tutaj od ciebie.
Oddalę się, kurde. Ej, to jeszcze kaskada jakby był, to by siał od razu.
O.
Ale przecież Adam nie chciał mnie.
No właśnie.
No bo po co? <laughs> Oj, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Ja pierdzielę, kurde, muzułmany jakieś.
Kochani drodzy widzowie, ja bym zagrał z chęcią miłą, bardzo fajną grę.
No ale niestety, za późno się kaskader obudził.
Brączek tam od największej połowy zaczął orać.
Ale Adamo, nasz cudowny przyjaciel,
To...
Kochany, najukochańszy.
powiedział
Umiłowany.
mi w ostatniej sekundzie, gdy zaczął nagrywać, że jednak grają w LSA 15. FSA, przepraszam.
Widzicie, mamy tak w ogóle, tak grafik mamy zajęty, że naprawdę aż nawet nie wiemy, co mamy nagrywać, no.
Tak.
No sorry, ja wiem.
Ten jak mi wygamingował tutaj, to Jezus, jak on...
Musiałem nawrócić.
Aj, żeś nawrócił.
Adam, weź no ten z przyczepą i podjedź mi.
Postaram się.
Już masz full?
No nie no, 80, ale zanim podjedzie, to będzie 100. Ja znam tam tempo Adama, to wiesz.
No bo Adam ma tak.
A zaraz tak wyjadę ci tutaj z baśki z tyłu, że o.
No spróbuj. A i tak twoje maszyny to.
Wiadomo. Kto będzie reperował?
No to chodzi w dupę.
Ja. Dobra, wysypiemy, bo przecież...
No przecież nie wiem. Dawaj, 10 na godzinę.
A, bo ja wiem, jak mam chudy włączony. Mi się nie chce włączyć.
No nie wiem, ale mówię, tak, no kurde, no.
No tak, tak, no, oczywiście.
Może wiesz, ile to jest 10 na godzinę, może po silniku wyczuwasz na przykład, nie wiem.
Oczywiście. Wyczuwam, już widzisz, jak wyczuwam.
No. To ja tu stań. No. I prawidłowo.
Prawidłowo, bardzo ładnie. Ale krampa ładna. Kurde.
Chujowa.
Brączek.
Nie, no fajne.
Ołoż sobie, bo pokażę wam wszystkim, jak on wygląda. O.
Ej, ogólnie to ten same jest za małe do tego było.
Nie, co ty, on ma 190 konia.
No właśnie.
Już wysyłałeś wszystko?
Na pług jest 150.
Pierdolisz.
Nie.
Ale taki duży, ten pół taki duży się wydaje.
Pług to ma... Pług ma 150 na 190.
Ale przecież ten pług ma 5 screen, no to co ty chcesz? I tak duże wymagania.
Jak 5.
No a ile?
6.
A, dobra, sorry. Nie, no ale on ma 190, no to wiesz.
No.
A on nawet nie wygląda na 190 koni.
On, ale uciągu realnego w tym LS-ie to on ma, nie wiem, ze stówę.
Troszkę.
Jak on sobie nie daje rady dobrze w kosiarkach.
No, on ledwo szedł, jak Adam kosił.
W kosiarkach, w prasie to w ogóle już siada, to jest taki ciągnik na początek, co ma niby dużo konia, ale wszyscy nas robią w cholerę, za przeproszeniem głupiego uja, bo to i tak gówno daje, bo ten ciągnik nie ciągnie tyle.
No chujowo.
A jak? Zgadzam się.
On był jeden z najtańszych, go kupują, ale to jest gówno.
Zgadzam się z Mikim w 110%.
Adam, omijasz.
Ja nigdy w życiu.
No to zobacz, jak będziesz jechał tam po lewo.
Dobrze, dobrze.
Ja tego nie dooram.
Ja też nie.
A ja mam laga co chwilę jakiegoś dziwnego, jakby jakiś autozapis był.
Nie, to Adam ma za słaby internet.
Chyba tak. Internet z Kambodży, nie wie to o tym przecież.
Przecież no.
Nie wie to o tym. Taki typowy wieśniak.
<laughs> A jak? Gramy niby jednak w wiejską grę, no to co? Co mam powiedzieć?
Trzeba się jakoś dostosować, żeby gadać.
Niby wiejska gra, wiesz ile ludzi z miasta w to gra, jestem siny.
Ale jak oni grają, to się słychać chce.
No wiadomo, bo lubią. <laughs> Ogólnie to wujek Bohun chyba nie jest, chyba jest z miasta, co nie?
No ale wujek Bohun jest spoko.
Ale no ogarnia w miarę.
Powoli ogarnia, tak, powoli.
Nie, na początku też tak nie ogarniał zbytnio, bo wiesz, no bo w końcu on cały czas te ciężarówki, ciężarówki, nie? Ale Cytrus i Światek też przecież nie są z tego.
A jak?
Ale to nie.
No ale popatrz, jak oni grają, to mi się
Oni to już w ogóle.
Nie, cicho, bo zaraz Adam hejt dostanie, nie chcę nikogo obrażać tutaj na tym.
płakać chce.
No wiadomo, no nie, no to ogólnie nikomu nie mówimy, ale jednak realność w grach to jest podstawa chyba, tak?
No nie, no wiesz, to oni mają swój styl także, nie?
Znaczy realność, no.
No tak.
Dopasowanie maszyn mniej więcej. <laughs>
Zdobyli tych widzów tam swoim stylem nagrywania i tyle, nie?
No właśnie, no, może oni lubią po prostu robić bekę, tak. Każdy lubi robić bekę, ja to tam nie mam.
No tak, no zależy, no, jak to nagrywa.
Nie mówię, że nie.
Pozdrawiam.
C też.
Serdecznie.
Brączka też.
No, pomyślę.
<laughs> Brączka.
Ale ogólnie kaskader umilkł, focha strzelił po Adamie.
Wiadomo, no tam oj tam, oj tam. Odbijemy sobie, zagramy sobie w jedenastkę tam z Mikim. <laughs>
<laughs>
Mamy grać teraz trzynastkę.
Potem w trzynastkę u Brączka i tak w CS-a, potem u Kaskadera na przykład. No i od razu będzie lepiej, tak.
Nie będzie.
Ogólnie, kurde, tyle dwa ciągniki komu.
Ja coś czuję, że musisz mu jakiś prezent kupić taki drogi.
O, kluców,
Klucza w CS-ie.
No, na przykład.
tak, do skrzynki, no dobra, dobra, dobra. To ja też poproszę, bardzo serdecznie.
2 kilo?
Ja tam wpadnę tutaj przed.
Kurwa, jak nierealnie, Adam.
Ja zawsze realnie gram.
Co on zrobił? Przez drzewo pojechał?
Tak.
Ej, fajna ta mapa dosyć, ale nie, moja lepsza, to jest mapa chujowa jest.
Nie, to jest taka...
Taka, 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 no lepsza niż
No,
Taka dla Adama.
Wielkopolska. Nie lepsza niż Wielkopolska.
słuchaj, Miki nie chciałbym mówić, ale Wielkopolska się przy tym chowa.
Ano. Ano. Wiesz, nie porównuj gówna do twarogu.
<laughs> Dobry tekst.
Co ma piernik do wiatraka?
A samolot leci.
No, samolot też ma. Widzisz, a Wielkopolska samolotu nie miała.
Gdzie ja nie widzę?
No nad tobą centralnie jest.
O skurwesyn, ale wolno leci.
No co ty, a może...
Ja widziałem go.
Zaraz słup przypierdoli. Ej, co on jest taki duży, dziwny, taki jakiś?
Ta.
Szukam. A tam jest balon.
No bo co?
A widzicie balon?
To polew.
Gdzie?
Co?
Tam jest balon.
Gdzie?
Jo jest, no.
A gdzie jest ten samolot, bo szukam go i nie mogę znaleźć.
No jest balon. No za Brączkiem. Za Brączkiem, na wprost jak teraz byś jechał tam.
Ja już go nie widzę.
Nie w tą.
Nie wiem.
Gdzie ty idziesz? Nie w tą.
W prawo, w lewo.
Się jebnij w głowę.
Odwróć się.
<laughs>
Tak, w tą stronę jak ci patrzy ciągnik.
Nie widzę nic, może za daleko jest.
Już poleciał, już
No bo on już znikł.
A?
poleciał.
On już przeleciał, jak ten ma zapłon kurde godziny, Brączek się zdążył
Jezu, jak poleciał, to mi mówią.
On już kurwa on już się kurwa rozbił tam w lesie.
obrócić. No, już 10 zabitych, a 5 dzwoni po policję, a ten.
<laughs> Bo ja tam, wiesz... Ja to tam oglądałem sobie balon to. Balon lepszy. <laughs> Oj,
Ten balon to ciągle widać.
bo ten balon stoi chyba w miejscu.
Pierdolić tam.
Nie, chyba się rusza.
Rucha się? No dobrze się rucha.
Tak powoli.
<laughs> Zoba pęk.
<laughs> Spada.
<laughs> Coś tam powietrze spuścił.
Spada.
Ja
Katastrofy chcesz?
<laughs> Lotniczej? Nie, głupi pomysł. W 2015 jeszcze tego nie było. <laughs>
No.
Więc ale fajnie.
To dopiero nastanie.
Szybko, Miki zaraz tam przeskoczy na kolejne pole, więc będzie grubo.
No ja nie wiem, może chudo.
Jeszcze siewnik powinien za mną jechać od razu.
O, ale będzie się...
No mówiłem, żeby kaskader, to nie, nie, kurwa, Adam mówi, że nie chce.
Ja nie mówiłem, że nie chcę, tylko po prostu, no niestety, no.
No, jak ty
Takie jest życie.
Powiedziałeś, że nie chcesz.
zmieniasz zdania,
Takie jest życie.
Teraz
jak dziewczyny, to ja się nie dziwię.
Ej, sorry. Ja po prostu mówiłem raz poważnie. Wy możecie...
Rada poważnie, grałem w trzynastkę.
Nie.
No sekundę przed założeniem serwera w 15. Ej, chłopaki, gramy w 15.
Po prostu nie byliście w temacie, bo Brączek kombinował, więc taki tam finał, tak?
O ty kurwa, teraz na mnie zrzucisz.
<laughs>
O, Brączek, buntujemy się.
Tak, serio.
Chcemy podwyżki.
Dlaczego akurat Brączek musiałeś tak jechać? Ja pierdolę. Gratuluję.
Nie, no ja wyjdę.
Gratuluję, Brączek.
Ja zaraz wyjdę.
<laughs> Jak to jebałeś?
Ja z tobą, jak ty bronisz, ja też.
No bo kurwa nie chciało mi się zawracać tam.
No to nie, jak musi, myślałem, że mi ze skiby zaraz wyjedzie tutaj. Ja, grubo, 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 będzie fajnie, będzie fajnie, będzie pompa.
Ja zgłoszę do sądu o narażenie mojego życia, bo słyszę jakieś bzykanie osy w krzakach.
Będą pisać w komentarzach. Ej, ogólnie to <laughs> będą pisać w komentarzach, że nie umiem orać. To było specjalnie zrobione. To dookoła przejechałem.
Właśnie tak <laughs> fajna tekstura ogólnie wyszła.
Chujowo.
Oj,
To są 360 czy nie?
no. Nie ma.
Nie, ale to lipa.
Lipa, no ale cóż. Holzhausen tylko była taka.
No.
Aż żal, że ją opuściłem.
No, ty na pewno, kur... Weź, wyjdź w ogóle człowieku stąd. Kurde.
Nie wiem ile, chyba 8... Nie, dużo odcinków nagrałem z Holzhausen, nawet nie wiem ile.
No weź może się z niej nagrywaj.
Nie, bez przesady, no trzeba poznać nowe horyzonty, Brączek. <laughs>
W Wielkopolsku.
No, to jest taki horyzont.
Adam tam zwiedza te województwa.
Horyzont, właśnie, Wielkopolska, teraz Gorzkowa.
Od Wielkopolski zaczął.
Jestem ciekawy Gorzkowa w jakim województwie chyba. Tam gdzieś koło Niemiec pewnie.
To nie jest...
Ty tu po lewej jakaś pralka leży.
Ja bym chciał zaznaczyć, że
Nie, to nie pralka.
ona nie jest stworzona przez Polaka, tylko przez Niemca.
No i dlatego mówię, że koło Niemiec gdzieś.
No właśnie. Skąd? A kto ją Adam tworzył, wiesz?
Jebnij się to.
To mi pewnie.
Jaki?
Jakiś tam na pewno.
Kto?
No, nie.
Kamil?
<laughs> Tami, Boże.
To mi, dobrze powiedział. Łukasz?
Tak, czego szukasz?
Śledziu?
Śledzi. Pozdrawiam serdecznie.
To jest Polska Centralna, bo ja Łukasz Śledziu.
<laughs> Pozdrawiam serdecznie, serialnie.
Może ogląda.
Może na pewno. Ja myślę, że tak.
No po prostu do agresywny.
<laughs> Grojebnik. <laughs> Nie, no jak zwykle. Podstawa to podstawa, dobra.
Podstawa to wyśmiewać innych, a potem Adama Hejdy.
Ja nie mam nigdy hejtów.
Tylko jak z Bolka mapę nagrasz.
Tak. <laughs> To też. Oj tam, oj.
Poczekaj, wykrakałeś to.
Nie
Patrzymy, a pod tym filmikiem 15 łapek w dół.
Tylko?
No dobrze.
Znaczy zobaczy więcej.
Wiem, że ty jesteś takim hejterem jak głowa mała.
Napiszę na Facebooku, chodźcie do Adama łapki w dół i zobaczysz. Chłopie, to tobie.
Zamiast mi pisać pod każdym tym filmem zapraszajcie do Adama, to on tylko na hejty zaprasza.
Albo Miki napisze nowa Nowa zabawa. Kto więcej łapek w dół, ten wygrywa.
<laughs> Grę z Mikim.
<laughs>
Jezus, ale serio, jakbyś takie coś dał, wiesz, ile ludzi by się rzuciło na to?
No chłopiec. Ale ile będzie wyświetleń, chłopie, doszło?
Wyświetleń dużo. A łapki to tam mają.
A wyłączyłbyś.
Oj. Się rozpędził jak głupi.
Późna godzina, trzeba iść spać.
No, niedługo.
No to co, rzucamy robotę, kończymy jutro, nie?
Kurwa, co jest?
<laughs> Adam tam klnie.
No bo mi się roz w górę, roz w dół, ja nie wiem. Roz w te, roz we w te.
Nie, nie umiesz.
Nie może się zdecydować w ogóle. Ile tam, Miki, masz?
40 dochodzi.
Ile tam? W ogóle to samo to jest?
Nie wiem, co tam było.
No nie wiem, nie chcę mi się teraz patrzeć.
Nie patrzyłem. Weź na paluchu.
Dobra, to zobaczę.
Tu jest jęczmień. Tam chyba pszenica, co?
To chyba.
Nie, o, tam była pszenica chyba. Ale tu jest skup chyba od razu, co już.
Dobra, to się wymyśli. Na razie jeszcze kończę.
No tak, tu jest. No tak.
Mhm.
O, samolot leci, Adam.
<laughs> Dobra, gdzie?
Nie widzisz? No jak tam...
Ja widzę ciągle balon.
Ale ty kurwa jesteś jebnięty.
Ale nie w tą stronę, odwróć się, cioto.
Nie widzę tego w samolotu.
Jaka ty ślepa jesteś. Gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie Brączek jeździ.
Nie w tą stronę się patrz, debilu. Tam jak ciągnik patrzy.
W lewo trochę.
Poczekaj.
A mój jak ciągnik patrzy?
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Widzę się.
To patrz tam, to chodź za mną.
Już teraz zaraz znika.
Ja.
O, nie widzisz? Tam patrz, tam, za słupem. Tam, nie widzisz? Za słupem?
Tam nie widać. Ja nie widzę.
Może gospodarz nie widzi ten samolot.
No to ty nie wiem, może ty nie widzisz.
Nie, serio, tam nie ma. Właśnie samolotu nie widzę i to mnie dziwi.
To on ze 3 razy tu przeleciał, nie?
Przeleciał się. Ja ciągle tego balona widzę. Fruwo sobie.
No balona też widzę, ale ten...
Gdzie ten skurwesyn?
Fruwo jak głupi.
A tam teraz.
Za tobą jest.
Czyli on jednak lata, tak?
No to tak powolutku frunie.
No, balony chyba szybko nie latają, przecież nie wiem.
No dlatego mówię, no.
Nie znam się na tym.
Adam ogólnie nie wyjdzie ci za długi ten let's play?
Co?
No właśnie, bo coś tak bym powoli kończył już, bo...
Nie wyjdzie ci za długi ten
Nie, no to na razie jeszcze będzie, ma być jakieś, może jakieś półtorej godziny sobie zrobię let's playa, czy czemu nie?
To dobranoc.
I tak pewnie do tego momentu nikt nie obejrzy i tak, a...
<laughs> Wiadomo, no ale nie.
Równie dobrze byś mógł nagrać 5 minut, a potem czarne tło zrobić.
Nie, w ogóle jeszcze tutaj dokończę to.
<laughs>
Tu jest jakiś skup, tak?
A nie, ogólnie bardzo, bardzo dużo ludzi ogląda do końca.
No, a zaskakująco dużo. Niekiedy właśnie jak się coś powie na końcu i niektórzy mają właśnie, mówią, że bekę mają właśnie z tego mojego.
A niekiedy powiesz na początku i <laughs> nie ten.
Właśnie, i nikt nie słyszy. Nie, no to zależy. Dobra, to tak robimy teraz, ja się przejadę. Tu.
<clears throat>
Robimy sobie agrojebnie.
Tak wysypnie. Weź no podjedź, może jakoś tam gdzieś mi.
Dobra, na razie tu stanę. Koło Groszkowa. Nie, inaczej może to zrobię. Ktoś podjeżdża? Miki, podjeżdżasz? Sobie sam?
Nie.
Brączek.
No gdzie koszę?
Co to jest w ogóle? Jakieś mi tu bzykanie ciągle jest.
No bo tam mówiłem, że pszczoły są, to nie, kurde, nic nie będzie, nie pogryzą cię. No.
Ty, bo mnie coś ręka boli. I to porządnie. <laughs> Oj, noga też.
O, Mateusz, poczekaj. Dobra, będziemy tu sypać.
Mateusz.
To nie wiem, czy to samo zboże jest.
Oj tam, ja idę.
Nie wiem, czy tam pszenicy nie było. Weź no, jest to wysyp.
Ja idę Ja tam troszeczkę pokoszę za Mateusza. Nie będę taki pokoszę, poram trochę.
<laughs>
Co tam się dzieje? Oj, idea agrojebnie zrobiłem sobie.
Ty kosisz za mnie?
Co?
No koszę za ciebie.
Kosisz.
<laughs> Bo myślę o czym innym, a tu worka mi wyskoczyła, no.
Widać. O czym ty myślisz? Halo, halo, w robocie?
A w robocie właśnie, w ciężkiej pracy myślę o koszyniu.
A Brączek, stój, gdzie ty pojechałeś?
A tu nie jest? Po lewo?
Jak tu masz skup?
Ja na farmę.
Ale to...
No może tak.
Żeby się wrobił.
Kurwa, dobrze to drzewo było śnikalne.
<laughs>
<laughs> Wyjebałby gonga.
Ja tak się zapytam.
O, <laughs> kaskader się tam coś nazywa. Jest dobrze.
Długo będziecie to jeszcze nagrywać?
No ja nie wiem, ale to...
O panie!
Jak na Adama to jest bardzo długo, więc za długo.
To już jest z pół godziny, nie? Ja już tu zasypiam, nie?
Jakie pół godziny. Z 20 chyba minut dopiero.
Ja ci powiem, ile jest. No około 28 minut.
No to dobrze. Ja jeszcze troszeczkę.
To mówię.
Brączek niech wróci i kończymy to. No, pięknie.
<laughs>
Kurwa, to nie wraca.
To ten piękny odcinek.
Adam stracił rachubę czasu.
Nie, jakoś tak ponagrywam się tak z 2 godziny nagram, będzie nowy let's play taki. Typowo.
No, no, no.
Potem, że... <laughs> Chcę nagrać nawzajem, żeby potem jak nikt nie będzie chciał z nim nagrać, to będzie wstawiał po kolei.
No, no tak, tak, no oczywiście kaskader, wszyscy cię dobrze rozumiemy.
Ha.
Pewnie nikt. Ale zawsze spoko.
Ja rozumiem.
Dobra,
Oczywiście, cieszę się. Cieszę się niezmiernie.
zapnij, stul twarz.
Stój.
Twój kanał? Nie.
No właśnie.
<laughs>
Przejmujemy to. No wbije tu ktoś?
Wyśmiałbym was.
Bo nie, na ziemię mam sypać, czy co?
Syp do rzeki, tak jak wtedy tamten.
I tak wszyscy wiedzą, że robisz to dla hajsu.
<laughs> Nie, akurat to chyba ja najmniej robię to dla hajsu.
<laughs>
Kto zaczął nagrywać? Kto zaczął nagrywać dla hajsu, to nie będę to mówił głośno.
Adam, no. A jakby Adam hajsu nie było, to się w ogóle filmów nie nagrywał. Pozdro dla ciebie.
Pomyśl
Sam tak powiedziałeś.
sobie, ile ja nagrywałem filmów wcześniej, a kto dopiero zaczął nagrywać.
Mhm. Ale gdyby ja to będzie nagrywał w ogóle.
Ale kto dostał już pierwszą wypłatę?
Ale kto...
No właśnie. I to jaką? Jaką kwotę nawet nie będę mówił, bo to...
No ładną.
3000.
<laughs>
44 miliony 800. I co? Każdy orze jak może. <laughs> Ja też teraz.
No tam ci haliko wychodzi.
Teraz też orze właśnie bardzo ładnie.
Dawaj w bieg będziemy sypać.
Dobra, dojadę sobie do końca i kończymy.
Adam dostał 300 zł.
500 milionów. <laughs>
300 złotych.
Co jest?
Kaskader, nie ciesz się, bo pierwszy zarabiałeś, więc please.
Stul twarz.
A, boli cię, boli.
Nikt ci nie pytał o zdanie.
No weź no podwieź tutaj.
Co wyczynił?
<laughs> Jaka ciota. Ja mówię, co jest, ja nie mogę wysypać. A ta ciota coś.
Ty samolot.
Co?
Samolot. Ale brzęczy.
Znowu? Jo.
Gdzieś ładnie? Nie, ja znów nie widzę. Dobra. Wy sobie nie, jedź ta jak tam chce ta. Dobra, bo już mówi ta, że za długi, tak, wiem, już.
Jaka za burtę wyleciało sobie.
Głośno to mówi, ta ja na to nie patrzę, bo przecież Brączek jeździ. Jezu, zaraz wywali się.
Dobrze jest. Patrz jak tu idealnie wziąłem.
Dobra. Pięknie, kończymy ten odcinek, więc do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa.
Kurde. Dawaj to ja tu. <laughs> Dawaj tu. Nara.
Na razie.
Nara.
Na wstecznym.